Sześcian z przekątną i podpisanymi bokami A B. Tu mamy menu rysunkowe. No, można na wiele sposobów to próbować budować, nawet z prostokątów, aczkolwiek myślę, że najłatwiej będzie użyć autokształty. Mamy tutaj sześcian, ale niestety sześcian, który nie ma krawędzi tych niewidocznych. Ja poradziłem sobie w taki sposób, że skopiowałem go, czy to przez kontrol C, kontrol V, czy nawet przy, mogę przytrzymać kontrol i, o, proszę bardzo, powieliłem go. Teraz jak to się dzieje, że on nie przesuwa tekstu? We właściwościach w opływaniu jest w tle ustawiony. Gdybyśmy opływanie zmienili, na przykład bez opływania, to proszę zobaczyć, co się dzieje. Wszystko się przesuwa, ponieważ on chce swojego miejsca na stronie. Także y, opływanie w tle, te dwa. A jak teraz przesunąć oba elementy na raz? Shift wciskam i je pogrupowałem. Z boku tym razem, o, z kontrolem mogę pojedyncze zaznaczać obiekty. Mogę też zaznaczyć obiekty w taki sposób. One też są, jak widać, zgrupowane. No ale przechodzimy do jednego obiektu, do pojedynczego. Ja go teraz obrócę o sto osiemdziesiąt stopni. Gdzież to będzie? Pozycja i rozmiar. Obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Jak widzimy, on ma przeciwległe krawędzie w tym momencie. No to go wykorzystajmy. Tylko on jest na wierzchu, tak? Teraz trzeba go przenieść pod spód. Yy, rozmieść, przesuń do tyłu. A z kolei ten wyszedł na wierzch, nie widać krawędzi. Trzeba by ustawić troszeczkę przezroczystości. Prawy klawisz, obszar. Niech obszar będzie przezroczysty. pięćdziesiąt procent chyba będzie w sam raz. Ale ustawiliśmy przezroczystość obszaru, który poprzednio przesuwałem, czyli tego, który jest pod spodem. Mój błąd. Rezygnujemy z zaznaczenia. Kontrol, zaznaczam pierwszy, który jest na planie, czyli ten. Ustawiam mu jeszcze raz przezroczystość. O, jak widzimy, nie miał przezroczystości, bo ustawiłem przezroczystość tego, tego pod spodem. O, teraz już jest przezroczystość obu, przy czym ten spodni wcale by nie musiał jej mieć. Dodajemy linię.
Teraz troszeczkę mi tutaj uciekło. Teraz musimy dodać tekst. Tutaj wstawiliśmy pole tekstowe, które oczywiście jest na wierzchu, dlatego zasłania nam tamte obiekty, no ale wyrównajmy sobie do prawej i niech to będzie literka B, a pod spodem literka A, tym razem przesunięta na środek. Całość. O. Całość możemy troszeczkę przesunąć, żeby pasowała do naszego obiektu. I już mamy prawie ogłoszenie gotowe. Jeszcze pozostał napis korepetycje z matematyki. Jak pamiętamy, używamy narzędzia Fontwork. Ono jest tutaj umieszczone w, narzędziu, w pasku narzędziowym rysunku. Jakiego użyjemy? Żółty wewnętrzny napis. No, zwykły, prosty napis, może taki. Oczywiście oblewanie. Oj, on ma tło jakieś. No, można będzie pozmieniać, tak? Przesuńmy go sobie. Przede wszystkim, żeby nie przesuwał nam tekstu, to opływanie w tle. W tym momencie mamy wszystko na swoim miejscu już. Zmieniamy jego treść. Korepetycje z matematyki. Już mamy odpowiednią treść. Wróćmy do niego z kontrolem oczywiście, tak? Jeżeli klikam klik, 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 nic nie daje, tak? Jeżeli kontrol wcisnę klik, mam zaznaczony obiekt. Musimy troszeczkę pozmieniać jego właściwości. Ta przekątna jest chyba poprawna. Możemy troszeczkę zmniejszyć jego wielkość. Za to rozszerzyć, przesunąć, dać na wierzch. Jest w tym momencie przed elementami, które wcześniej wstawiliśmy. Można by jeszcze zmienić troszeczkę krój pisma i zmienić wypełnienie, ale są to szczegóły. No proszę bardzo, obszar na przykład możemy wypełnić sobie tapetą, możemy też mapą bitową, prawda? Możemy zwykłym kolorem, tam zdaje się był kolor żółty, no ale zróbmy troszeczkę inaczej, na przykład gradientem wypełnijmy.
Niech to będzie drukarka czarno-biała, niech to będzie taki gradient. Ok. Mogę przyjąć, że nasze ogłoszenie jest już praktycznie gotowe. To, że ono różni się nieco krojem pisma, czy grubością, czy delikatnie rozmieszczeniem, nie jest w tej sytuacji aż tak istotne. Ważne jest, że uzyskaliśmy wszystkie te efekty. Natomiast gdybyśmy chcieli dopracowywać, żeby wyglądało dokładnie tak, no trzeba by próbować kolejnych ustawień i kolejnych wielkości, które by spowodowały, że całość by precyzyjnie odwzorowywała źródło. Na sprawdzianie tyle w zupełności mi wystarczy. Zerknijmy jeszcze może na tak, taką ciekawostkę. Tu w komórce, jeżeli chcielibyśmy coś wyśrodkowywać, to proszę zauważyć, wyśrodkowanie w menu tabela powodowało wyśrodkowanie w pionie, ponieważ jest wszystko obrócone. Natomiast to wyśrodkowanie nasze wyśrodkowuje nam w poziomie tekst. Myślę, że tak będzie lepiej. Wyśrodkujmy wszystko w poziomie i centralnie. Tak? Jeszcze jedną rzecz. Pokazywałem, że można pogrupować elementy. Proszę zobaczyć, że teraz ja chcę zaznaczyć, jesteśmy w trybie edycji tekstu, a zatem on zaznacza tekst. Gdybym chciał zaznaczyć kilka obiektów na stronie, to wybiorę najpierw jeden z nich i w tym momencie myszką mogę już przeciągać i zaznaczać kilka naraz. Tak, w tym momencie mam zaznaczoną całą grupę obiektów. W tym i operuję teraz na całej grupie. Operuję teraz na całej grupie i mogę całość, czy to powiększyć, czy całość przesunąć. Zauważmy, że wszystko się proporcjonalnie przeskalowuje. Może to nasze ogłoszenie jest w tym momencie nieco bardziej efektowne, a może nie, to już jest naprawdę rzecz gustu.